Znajdujemy się na hali sportowej w Rykach, która podlega pod Centrum Kultury i Sportu w Rykach. Wspólnie z Lubelskim Związkiem Piłki Nożnej, Polskim Związkiem Piłki Nożnej, Gminą Ryki i Centrum Kultury i Sportu organizujemy turniej pod hasłem Łączy Nas Pasja. Jest nam niezmiernie miło witać tutaj wszystkich, gościć wspaniałe drużyny z roczników dwa tysiące piętnaście i młodsi na turnieju właśnie dla dzieci. E, nowo otwarty obiekt, na którym się znajdujemy, został otwarty właśnie na wiosnę tego, tego roku. Mamy nadzieję, że początek naszej współpracy, który ma dzisiaj miejsce, będzie prekursorem do po, po więcej organizowania takich, takich imprez, takich turniejów, dlatego że uważam ja, jak i tutaj włodarze naszej, naszego miasta, gminy, że to jest potrzebne, trzeba rozwijać sport. Pasja, jaką jest piłka nożna, szczególnie wśród dzieci, jest czymś, co powinniśmy wspierać, kultywować i tylko pomagać. Cieszmy się, że istnieją takie obiekty, pomagajmy, by one żyły, tętniły, jak najwięcej, żeby się na nich działo.
Celem, celem naszego, naszego turnieju, naszego cyklu turniejów była popularyzacja tej piłki troszeczkę w mniejszych regionach, klubach, na świetnych, nowych, nowo wybudowanych halach. Dodatkowo, co na, na czym nam zależało, to przede wszystkim odwaga zawodników w grze jeden na jeden, w atakowaniu, w bronieniu oraz to, żeby to oni podejmowali decyzje, a nie trenerzy czy rodzice, którzy gdzieś tam zawsze szepną na ucho jedną czy drugą podpowiedź. Cykl turniejów, które zorganizowaliśmy, a były to trzy, oceniam bardzo pozytywnie, patrząc szczególnie na twarze zawodników na zakończenie. Zadowoleni, uśmiechnięci, dodatkowo zmęczeni, bo widać, że zostawili na boisku maksymalną ilość sił, maksymalne zaangażowanie. Z naszego punktu widzenia organizatorów jesteśmy bardzo zadowoleni ze współpracy z lokalnymi ośrodkami w Dzierzkowicach, Terpentynie, w Firleju i tutaj w Rykach, które bardzo nam pomogły. Cieszę się z tego, że bardzo licznie dzieci, zawodnicy brali udział i trenerzy też podeszli do tego z Dystansem takim, że to nie oni dzisiaj są najważniejsi, tylko ci zawodnicy. I ci zawodnicy dzięki temu mieli swobodę w działaniu, swobodę w graniu i, i podejmowaniu decyzji. Liczę, że w przyszłym roku uda nam się kontynuować ten cykl, który zapoczątkowaliśmy już teraz, kolejną edycję. Oczywiście z jakimiś poprawkami, nowinkami, nowościami, ale to już czas, czas pokaże, jak to będzie, jak to będzie w przyszłym roku.
Cieszymy się, że Lubelski Związek zdecydował się na organizację takiego turnieju w Rykach. Jest to no, nowy obiekt oddany w tym roku do użytku. Mamy nadzieję, że, te, że takie turnieje będą przez Związek organizowane częściej w każdej grupie wiekowej, nie tylko w tym roczniku. Zachęcamy, pomagamy jak możemy ze swojej strony jako gospodarz. Także dziękuję.
Mecze były dobre, ogólnie jeden przegrany, ale reszta wygrana lub zremisowana. Chciałbym, żeby takie mecze były co tydzień, co dzień. Ogólnie dobrze graliśmy. Sześć bramek ogólnie strzelonych dla mnie to dużo. Na turnieju widziałem, że nasza drużyna naprawdę się starała. My zresztą też, no. Nie były niektóre mecze łatwe, ale trzeba przyznać trudne, ale wygraliśmy.